Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie temat, co dobrego do Was zmierza w najbliższej przyszłości, czyli nie jest to jakiś odległy czas 2-3 miesięcy, ale bardziej tak do miesiąca czasu, co tutaj ważnego, co dobrego się u Was wydarzy. Standardowo możecie wybrać grupę intuicyjnie lub poprzez znak zodiaku. Znaki zodiaku macie w przypiętym komentarzu wraz ze stopkami czasowymi. Grupa numer 1 ma karneol, grupa numer 2 ma prechnit, grupa numer 3 awenturyn zielony. Więc dajcie sobie chwilkę i wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga, a ja przechodzę już do grupy numer 1. Czyli co tutaj dla Was ważnego? Przygotowałam inną talię tarota, ale dzisiaj może skorzystamy z tej. Więc to na razie niech idzie na bok. Więc patrzymy, co dla osób, które wybrały karneol. Nie wiem, gdzie go tutaj, słuchajcie, położyć. Niech będzie tutaj. I już patrzymy, co tutaj dla Was. Pierwszą rzeczą dobrą, jaką dla Was widzę, jest ruch pod względem sfery pracy lub pod względem sfery finansów. Więc dla osób, które szukają pracy, będzie to bardzo kluczowy czas do tego, żeby właśnie znaleźć jakąś nową pracę, będą to jakieś nowe okazje, nowe możliwości. Dla osób, które zmagają się z jakimiś problemami finansowymi, ale nie tylko, po prostu jest to jakiś przypływ dodatkowej gotówki, powodzenie materialne, więc czuć bardzo mocno jakiś ruch w sferze zawodowej i w sferze finansów. Zarówno dla osób w stałej pracy będzie to jakiś ruch, czyli może więcej pracy, ale też więcej okazji do tego, żeby na przykład zarobić więcej. Więc może pojawią się u Was, nie wiem, możliwości na przykład jakiegoś nowego projektu, albo właśnie możliwość zostania na nadgodziny. Być może niektórym na tym zależy, tak, żeby więcej sobie tutaj zarobić. Natomiast też z tą energią czuję, jakby to była też możliwość, szansa i okazja dostania propozycji zrobienia czegoś. Czyli tutaj, mając nawet stałą pracę, ktoś może Was poprosić o jakąś przysługę, za którą będzie chciał Wam zapłacić, bo może jesteście kompetentni w tym temacie. Natomiast sfera finansów, sfera pracy na najbliższy miesiąc pokazuje się na plus. Będzie tutaj ruch, będzie coś się działo w pozytywnym sensie, tak? Więc to jest pierwsza dobra rzecz, jaką tutaj dla Was widzę. Czy mi tutaj, słuchajcie, kamera trochę ucieka? Chyba nam trochę ucieka, ale to nic. I zobaczymy sobie, co dla Was dobrego zmierza na ten czas. Co dobrego do Was zmierza na ten czas?
Weźmiemy sobie też te karty, tylko je, słuchajcie, muszę podzielić, bo są tak ogromne i dla Was czuję tą grupę, więc dobra, tą weźmiemy. Więc najpierw zaczniemy sobie oczywiście od kart tarota. Macie dziesiątkę kielichów, więc co dobrego do Was zmierza? Przede wszystkim porozumienie, większa zgoda, jeżeli chodzi o przyjaźnie, jeżeli chodzi o rodzinę. Więc jeżeli jesteście aktualnie z kimś skłóceni lub macie z kimś na pieńku, Wasze relacje przyjacielsko-rodzinne bardzo mocno się poprawią. Nie czuję za bardzo tego w sferze zawodowej, czuję to właśnie stricte jakby rodzina, przyjaciele, najbliższe osoby. Jeżeli ostatnio mieliście dla siebie lub dla kogoś właśnie troszkę mniej czasu, to ta sfera również się tutaj polepszy, czyli będziecie mieć lepsze wzajemne zrozumienie z kimś. Więc nie wiem, na jakiej obecnie sytuacji się znajdujecie, na jakim etapie się znajdujecie, natomiast przede wszystkim słyszę, że sfera przyjaźni, sfera rodziny się zdecydowanie polepszy. Będzie więcej jakichś rozmów, będzie jakoś miło spędzony czas, więc może też to być jakieś zaproszenie na uroczystość rodzinną, może to być właśnie zaproszenie na spędzenie razem miło czasu. Więc również jakieś tutaj wydarzenie z kimś związane się pokazuje, które będzie bardzo miłe, które będzie bardzo udane. Jest to, słuchajcie, też piękna energia, w której z kimś mamy kontakt, rozwijamy go i czujemy się zrozumiani. Więc jeżeli czujecie się w ostatnim czasie samotni, to na najbliższy czas co pięknego przyjdzie i jakiś kontakt zdecydowanie polepszy Wam humor. Będziecie czuć się bardziej zrozumiani i wszystko będzie iść w ładnym kierunku. Macie energię wieży, więc jest to, słuchajcie, zakończenie jakiegoś ciężkiego etapu, coś, co tutaj Wam nie służyło w ostatnim czasie, mogło odejść. Jest to bardzo pozytywna karta, słuchajcie, w tym przypadku, bo jeżeli pytamy o plus wieży, to znaczy, że taki niepewny czas odchodzi w niepamięć. Więc niezależnie w jakiej sferze tutaj macie tą niepewność lub stąpacie po jakimś cienkim gruncie, po cienkiej linie, to tak naprawdę nie ma to już znaczenia, dlatego że coś się polepszy, coś idzie w lepszym kierunku. Więc jeżeli do tej pory coś jest niepewne w Waszym życiu, w jakiejś sferze, coś układa się nie tak, macie to zapewnienie, że do miesiąca czasu coś się zmieni i będzie stabilizacja. Coś się zmieni i będziecie już spokojni. U niektórych z Was faktycznie, słuchajcie, zwierzą, coś może całkowicie gruchnąć, tak? Coś może całkowicie odejść z naszego życia, ale dla niektórych z Was może to być naprawa tego, co nie wychodziło, bo być może ktoś stawiał nie takie kroki, może w jakimś celu, może w jakiejś relacji i czas był to zmienić.
Natomiast co dobrego? Będziecie w bardziej pewni siebie, w bardziej pewnej energii i przede wszystkim skończy się jakiś taki etap niepewności. Coś się rozjaśni, wyklaruje. Z energią dwójki buław tutaj pokazujecie mi się w większej motywacji i energii do tego, żeby marzyć, do tego, żeby kreować coś pięknego w swoim życiu, więc też na najbliższy miesiąc Wasze samopoczucie bardzo mocno się polepszy. Tak, Wasze samopoczucie, zawiesiłam się, bo wyciągnęłam już tutaj karty, sobie tasowałam i wypadła, więc ją tutaj też zostawimy. Natomiast będziecie czuć się bardziej pewnie w swoim życiu. Więc z jakiegoś samopoczucia, które teraz może dla Was być cięższe, wejdziecie w samopoczucie, w którym zastanawiacie się na temat swoich marzeń, zastanawiacie się, co dalej. Czyli jesteście w energii, w której chcecie tworzyć, w której się nie poddajecie, w której macie duże oczekiwania co do przyszłości, duże nadzieje co do przyszłości i wiecie, że wszystko będzie pięknie. Więc Wasze samopoczucie również w tym czasie bardzo mocno się polepszy. Macie, słuchajcie, też energię maja, więc tutaj maj może być dla Was kluczowym miesiącem. Może w maju coś ważnego się wydarzyło. Nie wiem, czy jest fokus, bo nie widzę. Jest teraz fokus. Więc w maju coś ważnego mogło się dla Was wydarzyć lub nie wiem, jesteście z maja lub pamiętajcie, że te filmy zostają tutaj na bardzo długo, więc może ktoś ogląda to w maju lub w kwietniu i zmierzamy ku majowi. <laughs> Okay. Więc maj dla Was będzie bardzo ważny. Co więcej, co dobrego dla Was na najbliższy miesiąc? Kolejny miesiąc, dobra. I macie energię też września, więc dla Was to jest zapowiedź, że wrzesień też dla Was będzie tutaj ważnym miesiącem. Coś ważnego tutaj może się wydarzyć. Może to Wasz miesiąc, może wtedy coś po prostu ważnego, kluczowego też się wydarzy. Bo nawet jeżeli pytamy o miesiąc i mamy lipiec, to do sierpnia mniej więcej może się to wydarzyć, ale też może to już być, przepraszam, sygnał, że we wrześniu też coś ważnego, kluczowego się wydarzy. Więc te dwa miesiące dla Was pokazują się jako ważne, jako kluczowe. I macie energię słońca, macie energię szczęścia, dobrego samopoczucia, więc to jest to, co czuję w Waszej grupie, że przede wszystkim jakieś podstawy u Was będą mieć solidne korzenie, zaczną mieć solidne korzenie, bo sfera finansów zawodowa idzie na plus, coś się pięknie ustabilizuje i dzięki temu poczujecie się pewniej. Plus jakieś relacje przyjacielsko-rodzinne też się polepszą, będzie jakieś wspólne spędzanie czasu, dzięki czemu poczujecie, że jesteście we właściwym miejscu. Więc tak to, słuchajcie, mi się tutaj dla Was pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić emotikonkę pszczółki w komentarzu. To będzie dla mnie znak, że jesteście w tej grupie. Szczerze powiem Wam, że uwielbiam to właśnie jak jest tak kolorowo od tych emotek później, jak czytam Wasze komentarze, więc jeżeli macie taką ochotę, to gorąco zachęcam. I tak, ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer 2.
I witam osoby, które wybrały grupę numer 2 i już się samo po prostu nam karta tutaj obróciła, więc już sobie tutaj dajemy i Wy wybraliście Prechnit. W Waszej grupie słyszę, co dobrego do Was idzie, jakaś zmiana kierunku, zmiana drogi, więc nie wiem, na jakiej drodze obecnie się znajdujecie, ale przyjdzie, słuchajcie, moment, w którym nagle rzeczy zaczną się zmieniać. Będziecie mieć jakiś wybór. Więc czuję to energetycznie troszkę tak, jakbyście teraz szli jakąś swoją, wiecie, drogą, obranym celem i rzeczy mają się tak, jak się mają. Na dzień dzisiejszy, na tu i teraz. Ale z tą energią czuję, jakby nagle właśnie przyszła do Was całkowicie nowa energia, która daje Wam wybór. Idziecie w lewo właśnie albo w prawo. Macie to rozwidlenie dróg i możecie wybrać, w którym kierunku idziecie. I będzie to, słuchajcie, ze sobą ciągnąć jakieś fajne zmiany w Waszym życiu. Więc przede wszystkim czuję, że będziecie mieć wybór. Więc dla niektórych z Was słyszę, że jeżeli, nie wiem, staracie się o przyjęcie na studia, do szkoły, to może być wybór właśnie w tym temacie, że tutaj zostaniecie przyjęci do na przykład dwóch miejsc i będziecie mogli wybrać. Jeżeli ktoś szuka pracy, może to oznaczać właśnie, że będziecie mogli wybrać, bo w dwóch miejscach albo nawet i więcej będą Was chcieli, ale będziecie mieć jakiś wybór. I to jest wielkim, słuchajcie, błogosławieństwem, bo nie jest coś ustalone z góry, że musicie iść tą drogą, tylko pojawi się jakaś możliwość. Dla niektórych z Was to będzie możliwość wyjazdu, a dla niektórych z Was po prostu obranie nowej drogi w życiu, kolejnej ścieżki nowej, która nie będzie jakby na przykład dotyczyć konkretu, czyli na przykład nie będzie dotyczyć konkretnie pracy, czy finansów, czy szkoły, czy nie wiem, przyjaźni, miłości, ale po prostu coś się zmieni w Waszej energii, będziecie mieć wybór. Czy idziecie tą drogą, którą szliście, czy wybieracie drogę, w której będziecie mieć lepsze samopoczucie, w którym Wasze nadzieje tutaj co do lepszej przyszłości wzrosną, więc będziecie mieć też wybór być może taki prosty odnośnie własnej energii. Ale zobaczymy, co do miesiąca czasu dla Was dobrego tutaj idzie, co dobrego się wydarzy. Macie energię dziewiątki buław, więc jeżeli macie w czymś teraz, czuję zastój, to coś się ruszy. Macie energię umiarkowania, więc wyjdziecie, słuchajcie, z jakiejś energii, w której czujecie, że wiele rzeczy wymyka Wam się spod kontroli, że wiele rzeczy wymyka Wam się z rąk. Wyjdziecie z jakiejś takiej energii, w której coś jest niepoukładane i dla każdego z Was to będzie całkowicie inna sfera. Ale w tej sferze, w której na dzień dzisiejszy, na tu i teraz czujecie największe zamieszanie lub w kilku naraz, ten czas, słuchajcie, minie. Do miesiąca czasu będziecie mieć szansę całkowicie zmienić swoją drogę.
I wyjść z tej sytuacji, w której czujecie chaos i wszystko na nowo sobie poukładać. Więc wiecie, czasami są takie etapy w naszym życiu, gdzie nie wiem, i sfera miłości nam troszkę kuleje, bo z kimś się spotykaliśmy i na przykład zakończyliśmy ten etap, a tu nagle jeszcze w pracy, wiecie, szef od nas wiele wymaga, mamy intensywny czas, musimy skupić się na pracy. A tu jeszcze ktoś z rodziny prosi nas o przysługę, tak? Jest milion takich mikro rzeczy, które składają się w całość, co powoduje chaos w dniu codziennym. I każdy z Was może mieć mikro tych, wiecie, rzeczy milion różnych. I do czego tutaj zmierzam? Że właśnie może teraz większość z Was przechodzi przez taki etap, gdzie jest ten chaos, gdzie jest jakaś niepewność, natomiast przyjdzie ten moment, gdzie zobaczycie, że powoli od tego momentu, od jakiegoś momentu, w którym wejdziecie w nową ścieżkę, może nawet nie zauważycie tego, że weszliście w tą nową ścieżkę, zobaczycie znaczną poprawę, że rzeczy zaczynają się układać. Czyli ze złamanego serca być może u kogoś zrodzi się przepiękna nadzieja na to, że w takim razie prawdziwa miłość jeszcze przed Wami. Może dla niektórych z Was to będzie, nie wiem, czas, w którym praca nagle przynosi przepiękne efekty i materialnie jesteście usatysfakcjonowani i przychodzi spokojniejszy czas. Albo przychodzi czas urlopu. Nagle coś się pozmienia, że będziecie mieć wszystko pod kontrolą, wszystko będzie pięknie poukładane. Więc na miesiąc czasu czuję, co dla Was dobrego. Ten jakiś mini chaos, który teraz dookoła Was może być lub jakieś braki w różnych sferach, których doświadczacie, one przez ten czas się tutaj ustabilizują i wyjdziecie na prostą. Zmieni się coś w Waszej energii w Was, co przyniesie Wam bezpieczeństwo. Będziecie czuć się pewni, będziecie zdecydowani. Przede wszystkim z czwórką monet słyszę, że Wy będziecie przede wszystkim stawiać siebie na pierwszym miejscu. Więc zmieni się tak Wasza energia, że będziecie patrzeć na swoje dobro, będziecie chcieli dla siebie jak najlepiej i też Wasze samopoczucie znacznie się polepszy. Więc słuchajcie, zobaczymy, co tutaj jeszcze dla Was, co dobrego Was czeka. Muszę, słuchajcie, pięknie. Chcę, słuchajcie, tutaj przygotować te talie, ale tu jest 200 ponad kart. Więc czekajcie. Nam tu powypadały. Czekajcie, co to jest? To jest, słuchajcie, chyba kołyska. To jest narodziny jakiejś nowej koncepcji lub ogólnie narodziny czegoś nowego, więc to jest, słuchajcie, bardzo... Tak się rozglądam. Jeszcze czy gdzieś te karty poleciały, bo ich więcej chyba spadło, ale dobra, wszystko jest ok. Natomiast macie narodziny czegoś nowego, więc też na najbliższy miesiąc dla osób, które planują ciążę, może to być najlepszy czas do tego, żeby właśnie zajść w tą ciążę, przepraszam. Natomiast co więcej czuję właśnie z tą energią, że wejdziecie w jakąś nową drogę. Dla Was idzie jakiś całkowicie nowy początek. Będziecie mieć wybór, to przede wszystkim fajna, dobra, pozytywna rzecz dla Was, ale też właśnie przede wszystkim to, Co ja chciałam powiedzieć? Że będziecie mieć wybór? Aha, że przychodzi do Was coś nowego. Zapatrzyłam się, słuchajcie, na butelkę z tygrysim okiem, więc tygrysie oko może być dla Was przecudnym amuletem na dzień dzisiejszy w sytuacji, w której się zmagacie. Tygrysie oko też zwiększa naszą pewność siebie, więc dla niektórych z Was to może być coś ważnego, jakaś ważna wskazówka. Zobaczymy, co jeszcze dobrego do Was idzie. I macie jajko, więc znowu macie narodziny czegoś nowego. Więc bardzo mocno, słuchajcie, widzę u Was właśnie sukces. Widzę, że macie ciężką pracę, macie tutaj właśnie sukces co do właśnie planów, które będziecie tworzyć, więc Waszą grupę bardzo mocno czuję, że będziecie mieć decyzję do podjęcia i ten wybór będzie błogosławieństwem, plus właśnie przez najbliższy miesiąc zrodzi się coś nowego. Wejdziecie w nową energię, w świeży start, w jakiś nowy, świeży początek. Co macie więcej? Macie energię października, więc październik będzie dla Was ważnym miesiącem kluczowym. Nie wiem dlaczego, oczywiście może to oznaczać, że oglądacie to we wrześniu i to jest prognoza na październik, albo oglądacie to w październiku. Natomiast jeżeli oglądacie to teraz w lipcu lub w jakimkolwiek innym miesiącu, po prostu miejcie na uwadze, że październik dla Was będzie dobrym miesiącem i też bardzo kluczowym pod względem jakichś zmian. Więc na to się też otwórzcie. Co jeszcze na zakończenie dla Was dobrego, oprócz tych błogosławieństw i możliwości wyborów? Jakiś całkiem nowy, słuchajcie, świeży start czuję. Całkowicie zmianą też, całkowitą, przepraszam, zmianę w energii. Więc to jest bardzo pozytywny znak. Macie, słuchajcie, wachlarz, więc dla niektórych z Was sfera romantyczna również tutaj coś się w niej zadzieje. Więc dla niektórych z Was w sferze romantycznej będą to jakieś wyjścia, będzie to celebrowanie czasu, będą to jakieś właśnie imprezy, zabawy. Natomiast w stałych związkach będzie to ożywienie też uczuć. Natomiast co dobrego Was czeka do miesiąca czasu, jakaś randka, jakieś wyjście lub poznacie kogoś, przy kim będziecie świetnie się bawić, świetnie się czuć, więc w Waszej grupie też sfera romantyczna tutaj wyjdzie na pierwszy plan. I macie też energię tutaj piesków, czyli przyjaciele, czyli też w tym czasie poczujecie, że nie jesteście sami, że jesteście wspierani, że góra bardzo mocno Was wspiera, ale też będziecie mieć fajny support ze strony swoich przyjaciół. Więc tak to, słuchajcie, mi się tutaj dla Was pokazuje. Macie, mimo że otwarte czytanie, nie ma może tu takich, wiecie, strictem konkretów, konkretów, to macie przepiękne czytanie, bo będziecie mieć właśnie dużo błogosławieństw. Macie tutaj przepiękną nową drogę, przepiękną nową, świeżą energię, więc tego, słuchajcie, Wam życzę. Więc tak, słuchajcie, jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić emotikonkę słoneczka, to będzie dla mnie znak, że jesteście w grupie numer 2. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer 3.
I witam osoby, które wybrały awenturyn zielony, czyli grupę numer 3. Dla Was krótka informacja, poczytajcie sobie o czakrze serca, o nadczynności tej czakry lub właśnie niedoczynności. Przeczytajcie, bo tam możecie znaleźć jakieś ważne dla siebie informacje, bo być może zmagacie się z jakimś problemem, z jakąś blokadą, która właśnie będzie mogła zostać uleczona, gdy skupicie się właśnie na czakrze serca. Ok? I macie tutaj etap kokonu, poczwarki, nie wiem jak to powiedzieć. Więc słuchajcie, co dobrego dla Was na najbliższy miesiąc, to będzie, słuchajcie, spokojny czas. Przede wszystkim czuję, że będziecie mogli zbliżyć się do siebie samego, bardziej zrozumieć swoje potrzeby, bardziej wsłuchać się w głos własnego serca. W Waszej grupie bardzo mocno czuję taką potrzebę bardziej zatroszczenia się o samego siebie, wiecie? Jakbyście mieli w sobie ukryty skarb, którego nie dostrzegacie. Powiedziałam, słuchajcie, skarb, bo w Waszej grupie kolor zielony jest bardzo ważny, a od razu zobaczyłam właśnie tą skrzynkę z kamyczkami. Więc mam wrażenie, że w jakiś sposób w Waszej grupie za mało siebie doceniacie i przez najbliższy miesiąc zrozumiecie, jak ważne, jak cenne dla Was jest życie, jak bardzo cieszycie się tym życiem, więc niezależnie na jakim etapie teraz się znajdujecie, czuję, że do miesiąca czasu odnajdziecie na nowo radość w swoim życiu. Więc jest to jakiś przejściowy może czas pauzy, być może przejściowy czas, w którym nie widzicie słońca, może są jakieś chmury nad Wami, natomiast uwierzcie mi, że z tą energią czuję, że wiele się pozmienia. Jedyne, co tutaj ważnego, warto patrzeć sercem, ale względem też samych siebie, bo możecie pomagać wszystkim dookoła, a zapominać o tym, co najważniejsze, najcenniejsze dla Was. Natomiast wracając do głównego tematu, co dobrego Was czeka? Jakiś czas pauzy. Więc ta energia pomoże Wam bardziej zajrzeć w głąb samych siebie, zrozumieć siebie. Być może przechodzicie teraz proces jakiejś transformacji, być może będziecie kwestionować wiele rzeczy, więc nie mówię, że ten czas będzie najłatwiejszy, ale na pewno po tej transformacji będziecie czuć, że w końcu żyjecie, że w końcu wszystko jest na swoim miejscu, więc czuję taki duży wsparcie ze strony góry, ze strony wszechświata i aniołów dla Was, bo niektórzy z Was zmagają się właśnie z jakimiś wyzwaniami teraz. Może jesteście na etapie zmiany pracy, może na etapie rozstawania się z kimś, może na etapie spraw sądowych lub jakichś innych ciężkich sytuacji, ale czuję w Waszej grupie bardzo mocno, że macie ogromne wsparcie góry. Macie ogromne wsparcie góry na tu i teraz.
Więc nie będziecie sami przez najbliższy miesiąc. I bezpieczne dla Was będzie to, żeby się wyciszyć, żeby naładować baterię, żeby znaleźć czas dla samego siebie. Macie Królową Mieczy, więc przez najbliższy miesiąc co dobrego wyklarujecie sobie wiele rzeczy. Wiele rzeczy sobie też poukładacie w głowie. Zrozumiecie, co dla Was jest najcenniejsze i najważniejsze. Będzie to taka jak w jakiś sposób przejrzystość myśli, ale też możecie być przeciążeni czymś, przebodźcowani czymś, więc czuję, że do miesiąca czasu wszystko się pięknie ustabilizuje. Więc dajcie po prostu sobie czas. Macie dwójkę kielichów, więc w Waszej grupie, słuchajcie, jest to też zapewnienie, może nie do miesiąca czasu, ale ogólnie, że czeka Was prawdziwa miłość w Waszym życiu. Że czeka Was coś pięknego w sferze miłości. Więc nie wiem, może są tu osoby, które zaczynają wątpić, że stworzą zdrowy związek romantyczny, może zaczynają wątpić, że znajdą miłość w swoim życiu, więc dla tych osób jest to potwierdzenie i dla każdego z Was. Jest to zapewnienie, że w Waszym życiu, jeżeli macie przeczucie, że czekacie na kogoś, ale jeszcze ta osoba się nie zjawiła, to wiedzcie, że Wasze przeczucie jest słuszne, bo naprawdę czeka Was w Waszym życiu piękna miłość. Więc nie musicie o to się martwić. Ogólnie dla Was, co dobrego na ten miesiąc, czuję właśnie, że będzie to spokojny czas, miesiąc takiej pauzy, gdzie będziecie mogli wiele zrozumieć, co dzieje się w środku w Was. I kolejną rzeczą dobrą, jaką czuję z tych błogosławieństw, jest to, że macie ogromne wsparcie góry, ogromne wsparcie wszechświata, ogromne wsparcie aniołów, więc nie będziecie sami przez ten etap. Macie energię mocy, więc po tym czasie wzrośniecie w sile, więc nie poddajemy się, idziemy naprzód. Ten czas, ten najbliższy miesiąc pokaże Wam, jak dużo mocy macie w sobie. Uwierzycie bardziej w siebie, ale też będziecie bardziej pewni co do tego, co dalej, więc może są tu osoby, które są niezdecydowane co do swojej przyszłości lub nie wiedzą, jak potoczy się ich życie, ale tutaj macie zapewnienie, że wszystko ułoży się w jak najlepszy sposób. Więc czasami najlepsze, co możemy zrobić, to zamiast sztywno trzymać nad czymś kontrolę, to dać trochę przestrzeni sobie do namysłu. Czy na pewno to, za czym truptamy, za czym dążymy, czy to na pewno jest to, czego pragnie nasze serce. Bo czasami wydaje nam się, że coś jest dla nas, ale okazuje się w praktyce, że więcej nam to sprawia bólu i nieprzyjemności niż to warte. Więc co więcej? Dla Was, słuchajcie, też będzie właśnie jakieś spełnienie marzeń, więc przez ten miesiąc wydarzy się coś małego, coś pozytywnego, co bardzo mocno poprawi Wam humor. Będzie to jakaś taka niespodzianka, powiedziałabym, od losu, od góry, żebyście się uśmiechnęli, żeby poprawić Wam humor, żebyście wiedzieli, że nie jesteście sami na swojej drodze. Więc też coś dla każdego pozytywnego z Was się tutaj wydarzy.
Musicie zaufać bardziej swojej intuicji, ale też przez ten miesiąc Wasza intuicja, <clears throat> przepraszam, o wiele mocniej się tutaj wyostrzy. W Waszej grupie czuję ogromny spokój, ale ogromny też potencjał, który jest w Was, który w końcu dostrzeżecie, większą miłość własną, większą pewność siebie, ale przede wszystkim też wyklarowanie swoich własnych potrzeb. Więc ten miesiąc będzie ogromny pod względem rozwoju duchowego i osobistego dla Was. Mamy myszki i mamy słonika. Więc przede wszystkim też takim błogosławieństwem dla Was na ten miesiąc będzie to, że Wasze przeczucia będą trafne, że będziecie mieli ten dar, tą możliwość, żeby bardzo głęboko zajrzeć w samych siebie, więc skorzystajcie z tej możliwości, bo w tym czasie tu i teraz będziecie mieć największą szansę, żeby zajrzeć w głąb swojego też serca, ok? I też zaufajcie swoim przeczuciom, bo one tutaj będą trafne. Wyjdziecie silniejsi z tego czasu. Dla niektórych z Was to może też być wyjazd na jakiś wypoczynek, który dla Was będzie bardzo tutaj udany. Natomiast ogólnie czuję, że będzie dla Was to taki spokojny czas, wyciszający, który pomoże Wam zrozumieć samych siebie bardziej albo swoje plany, cele, oczekiwania, marzenia. Ze słonikiem też macie, że właśnie jakaś Wasza długa podróż, czy to fizyczna, czy mentalna, na końcu pozostawi Was mądrzejszym na końcu, bo otrzyma jakieś doświadczenie. Więc coś, przez co teraz przechodzicie, bardzo mocno Was wzmocni, mimo że teraz możecie postrzegać to inaczej. Macie energię aniołka, więc macie tutaj duchowe wsparcie, ochronę. Więc słuchajcie, co więcej mogę powiedzieć? W Waszej grupie takim największym błogosławieństwem na ten miesiąc jest to, może nie zapewnienie, że będzie łatwo, ale zapewnienie, że odnajdziecie w sobie moc, która jest potrzebna, że na nowo odnajdziecie siebie, że na nowo uwierzycie w siebie, że na nowo zrozumiecie, co jest dla Was najważniejsze i odnajdziecie swój sens. Jeżeli stoicie przed decyzjami, w końcu zrozumiecie, co dla Was jest najcenniejsze i wybierzecie właściwą drogę. Ok? To dla Was bardzo mocno czuję. I będziecie przede wszystkim bardzo... Spadła karta. Będziecie bardzo mocno wspierani, ok? Więc tutaj przede wszystkim też góra bardzo mocno będzie dla Was wsparciem. Czeka Was jakaś niespodzianka od losu, która Wam przypomni, że hej, nie jesteś sama, nie jesteś sam. Macie ogromną ochronę, więc wszystko jest dobrze. Macie zapewnienie, że czeka Was w Waszym życiu przepiękna miłość. Ale też macie właśnie tą intuicję, która będzie się wyostrzać przez ten czas. I słuchajcie, sierpień będzie dla Was kluczowym miesiącem.
Może też pełnia w sierpniu będzie dla Was ważna, więc miejcie to na uwadze. Więc tak to, słuchajcie, mi się tutaj dla Was pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić emotikonkę motylka w komentarzu, to będzie dla mnie znak, że jesteście w tej grupie. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i pa pa.